Jestem pewny, że każdy z nas miał taką sytuację w swoim życiu, że musiał się przedstawić i opowiedzieć o sobie w kilku zdaniach. Dla wielu z nas był to pewnie lekko stresujący moment, lecz większość z nas pewnie znakomicie sobie z tym poradziła, bo robiliśmy to w języku polskim. Tak samo dobrze możemy to zrobić po hiszpańsku i w tym filmie opowiemy Ci razem z Danielem, jak odpowiednio przedstawić się i opowiedzieć o sobie, tak żebyś zrobił jak najlepsze wrażenie, a Twoja rozmowa przebiegała bezstresowo i swobodnie. ¿Estáis preparados? Comenzamos! W tym odcinku dowiesz się, jak najlepiej opowiedzieć o sobie i odpowiedzieć na najpopularniejsze pytania zadawane przez Hiszpanów. A jeśli jesteś pierwszy raz na tym kanale i chcesz uczyć się języka hiszpańskiego sprawdzonymi metodami poliglotów, to koniecznie subskrybuj nasz kanał, żebyś nie stracił żadnego z naszych nowych filmów. Empezamos! Ten odcinek podzielimy na sześć części. Każda z nich będzie składała się z pytań oraz odpowiedzi. Zaczynamy. Temat pierwszy. Pochodzenie i miejsce zamieszkania. ¿Cómo te llamas? ¿Eres de Polonia? ¿Dónde vives? I w takich sytuacjach możemy odpowiedzieć Me llamo Jakub. Ten zwrot już znacie. Nazywam się Jakub. Soy de Polonia. Jestem z Polski. Vivo en una ciudad grande o en una ciudad pequeña. Czyli mieszkam w dużym mieście albo mieszkam w mieście małym. O en un campo, albo mieszkam na wsi. Jeśli nasz rozmówca nie wie dokładnie, gdzie nasza miejscowość się znajduje, możemy powiedzieć, że vivo cerca de, mieszkam blisko, o vivo lejos de, mieszkam daleko jakiegoś miejsca. Temat drugi. Praca.
Muy bien. Ahora, tú puedes preguntarle a la otra persona, ¿y a qué te dedicas? Con esa simple pregunta, esa persona puede contestarte, ah, muy bien, yo soy trabajador en alguna fábrica y también soy estudiante. Y ahí puedes hacer otras preguntas, pero eso lo dejaremos para otro video.
Temat trzeci. Edukacja. ¿Dónde estudias? Gdzie studiujesz? Gdzie się uczysz? ¿En qué año estás? Czyli na którym jesteś roku. Lub kiedy jesteśmy na studiach, ktoś może się nas zapytać ¿Qué carrera estudias? Voy al instituto, czyli chodzę do liceum. Voy a la universidad o estudio en la universidad, czyli studiuję. A jeśli chcemy dodać, że jesteśmy na pierwszym, drugim, trzecim, czwartym lub piątym roku na studiach, możemy powiedzieć estoy en primer, segundo, tercer cuarto o quinto año de la licenciatura o de la maestría. Również możemy powiedzieć to, co studiujemy. Estudio derecho, psicología, medicina o administración. A gdy skończyliśmy naszą edukację formalną, możemy powiedzieć he terminado mi educación formal. Temat czwarty. Rodzina.
Muy bien, pero ¿y si quieres saber acerca de la familia de la otra persona? Este es un poco extraño porque normalmente cuando tú conoces a alguien y lo conociste recientemente, no preguntas mucho acerca de su familia. Te vas a, a ver muy intenso. ¿Cuántos años tiene tu mamá? ¿Cuántos años tiene tu papá? Es un poco extraño. Así que te diré una pregunta muy sencilla que le puedes hacer. Uh, tú tienes que ver en esta pregunta si la otra persona es una persona joven, es una persona adulta o es una persona mayor. Esta pregunta solamente se puede decir cuando es una persona adulta y un adolescente. Ahora bien, uh, ¿y vives con tus padres o vives solo? Muy bien, aquí esa persona puede decirte, no, actualmente vivo con mis padres, pero más adelante quiero independizarme. Y ahí tú puedes decir, oh, uh, ¿te molesta si hablamos un poco más de tu familia? Y la otra, no, adelante, puedes decirme. Entonces es algo que puedes preguntar, que te puede abrir las puertas para que tú puedas preguntarlo de una manera muy concreta y sin sonar un poco intenso.
Temat piąty. Życie codzienne. ¿Cómo es tu rutina diaria? Lub ¿qué haces en un día típico? Czyli jak wygląda twój dzień? Co robisz w czasie takiego twojego normalnego dnia? Gdy chcemy powiedzieć, że mamy dużo na głowie, że jesteśmy zalatani, że jesteśmy zajęci, możemy powiedzieć tengo muchas actividades a diario o a menudo estoy muy ocupado. A jeśli mamy trochę wolnego czasu, możemy powiedzieć tengo mucho tiempo libre cada día. Numer sześć. Hobby.
Muy bien, y una pregunta muy interesante. Cuando tú quieres establecer una relación mayor con una persona, puedes preguntarle qué hace en sus tiempos libres, o sea, sus hobbies. Y lo preguntas de la siguiente forma. Ah, ¿y tú ¿Qué haces en tus tiempos libres? ¿Tienes algún hobby o algo así? La respuesta de la otra persona puede ser: sí, a, a mí me gusta um, tocar la guitarra, me gusta cantar, me gusta hacer amigos y me gusta grabar videos para el canal Dos Mundos en YouTube. Puede ser un ejemplo. Estas son algunas preguntas, así que muchísimas gracias por ver, por ver este video. No sé si en Polonia, pero aquí en México son las vacaciones, así que diviértete mucho, pásatela bien y nos vemos en el próximo video.
Właśnie poznałeś kilkanaście pytań i kilkanaście odpowiedzi, dzięki którym będziesz mógł swobodnie się komunikować w języku hiszpańskim. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw proszę łapkę w górę oraz obserwuj nas na naszych social mediach, szczególnie na Facebooku oraz na Instagramie. Dziękujemy Ci za obejrzenie tego odcinka i zapraszamy do oglądania naszych następnych filmów. Hasta luego!